Aha. <laughs> Czekajcie, zniszczyłem mu tarczę, żeby zaraz się znowu pojawiła. <laughs> Hej, hej widzu, dzisiaj ostatni event tego patcha. Ten event wygląda dość prosto, wystarczy, że będziemy bili bossa na czas, czy coś takiego, jakimiś specjalnymi mechanikami. Nie wygląda, jakby to miało być trudne, prawda? Też tak mi się wydaje, ale no cóż, trzeba zrobić ten event, żeby zdobyć trochę primo. Dobra, a co my tu mamy? Normalny, ciężki. No oczywiście, że najwyższy poziom. Ojej, ile bonusów. <laughs> Jeśli to jest na czas, no to będzie problem. Jeśli nie na czas, to da radę go zrobić. No dobra, mój drogi, zobaczmy jak... Ja mu mało biję. Ale nie wygląda jakoś źle. Ej, jakaś umiejętność jest. Spróbujmy od razu. A, jak mam tak walczyć, to nie problem. <laughs> Słabo mi to idzie, niszczenie tej korony. <laughs> Za późno! Znaczy za wcześnie. <laughs> Za późno czy za wcześnie? Zdecyduj się. Dobra, bijemy go. Co? Czekaj, co on odpalił? O, jakieś wybuchy. O, przestań! Ej, w ogóle odpycha mnie. Co jest? Ła, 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 ła. Tak nie będę się z nim bawił, ja podejść nie mogę do niego. Dobra. <laughs> Dobra, zaskoczył mnie. GG. Dobra, nie był taki trudny, jak mi się wydawało. Dobra, to co teraz zrobię jest szalone. To mi się podoba. Mam nadzieję, że mnie nie zdmuchnie na jeden strzał. Jego słaby punkt. Dobra, i wiem, że teraz pojawi się to i spróbuję to wytimingować. Mam nadzieję, że to rozwali. Dawaj Elemental Burst, uży... Useless jesteś. <laughs> A, ty, ja mu chyba nic nie robię, nie? No dobra, coś tam umyka, ale naprawdę mało. <laughs> Nie wygląda to dobrze. Ale mnie odrzuciło. No, <gasps> przecież robiłem unik w bok. Aha, mój element... Co? Czekaj, czy mój Elemental Burst po prostu przeleciał sobie tak jakby nigdy nic? No. <laughs> Super. Dobra, jeśli teraz Elemental Burst... Aha, super. Dobra, widzu, to koniec. Zaraz czas się skończy, ale jestem ciekaw, czy coś się zmieni i będę mógł sobie go bić dalej, czy to jest game over. <laughs> Oby nie game over. Ten czas jest bez sensu. Jak zrobię, to zrobię. Proste, a nie. <laughs> Wydaliście mi, o, masz zrobić to w 16 minut, tak? To w 16 było? Tak chyba tak. Mam nadzieję, że się nie wywalę, bo lubię. <laughs> Tak na koniec się wywalać. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1. No i koniec. A, czemu dodaliście ten bezsensowny czas? Użyłem tą magiczną rzecz, która go, czy może go uwięzić. Mam nadzieję, że go teraz zrobię. A, przestań strzelać. <laughs> Żeby zrobić unik. A wiedziałem, że to będzie złe. No przestań jeszcze nie... Do mnie strzelał. A, i tak bym go nie zrobił w 6 minut. <laughs> Za dużo HP, za dużo. Trzeba pozmieniać. Jeszcze coś dodać. No dobra, minuta do końca. I jestem na tej fazie. Mam nadzieję, że uda się go zbić. Dawaj, ostatnia minuta, damy radę go zrobić. Dobra, bijemy. <laughs> Już do końca, już do końca. Nawet jak się podniesie, już go bijemy do końca. <laughs> Dawaj. Uch. <laughs> Okej, mamy teraz... O, jak ja go nie cierpię, jak ja nie lubię tych głaziaków. <laughs> Dobra, może nie będzie źle, zobaczymy. Ej! To bombardowanie zadało mu obrażenia. To tak można? <laughs> Shield. Okej, to jest traktowane jako shield. Bardzo dobrze. <laughs> I masz jeszcze boing. <laughs> O, takich przeciwników to ja lubię. Cały czas można ich bić. No zarąbiście. <laughs> No super, chciałem się wyleczyć. A to takie coś. Co, jesteś łatwiejszy niż wcześniejszy przeciwnik. Ała, co ja odwaliłem. <laughs> Za każdym razem coś takiego powiem i o, dzieje się. Takie rzeczy się dzieją. Dobijamy go, ciach, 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 ciach. I bye bye. Ej, to był łatwiejszy. <laughs> No dobra, to będzie ciekawe. Któryś buff na niego jest tak zrobiony. A zarąbiście pobiegłem. <laughs> Zawsze biegam w prawo, tym razem pobiegłem w lewo. Ale go klepię po tym zadku. <laughs> I to tak spokojnie biję go i biję, on nic nie robi. To jest też idealny moment, żeby go bić. <laughs> A spróbujmy tak. Bo raczej nie dam mu zbić tych całych HP, za dużo ma, za dużo zdrowia ma. Ale tak już chociaż mogę mieć jakąś szansę, będzie miał trochę teraz mniej HP i teraz będę mu zadawać obrażenia. Aha, to zadałem. <laughs> W momencie, kiedy będę miał tarczę, a mój elemental skill przytrzymany daje mi tą możliwość. No zarąbisty początek, no po prostu i genialny, mogę się wwalić. <laughs> Ach, została minuta, powiem wam, że zabrakło. Tak z dobre, 10 minut, <laughs> żeby zadać mu obrażenia i go ubić. No i patrzcie, zabrakło kilku sekund. Gdybym może więcej bił obrażeń, to by udało się go ubić. A tak, no to tak średnio. <laughs> 3 sekundy, 2, 1. Wiecie co, jeszcze postaram się raz. O, o, o. Odpalamy i powinien dostać. Jest! Nice! <laughs> Ej, ale to ładnie mi poszło. To jeszcze lepsze było niż ten durny kwiat. <laughs> Nice, nice, jestem zadowolony. Wiedziałem, że da radę zrobić. On raczej też nie powinien być problemem, choć jego bardzo rzadko robiłem, a jak go robiłem, to zazwyczaj tak bombiłem, że nawet nie wiem, co on robi. <laughs> Nie wyglądasz na bardzo interesującego bossa. <laughs> Dobra, biegnie. Dobra, widzę, że nic ciekawego nie robisz, więc cię najpierw pokonam w taki sposób, a później dorzucę te buffy dla ciebie. Naprawdę nie wyglądasz na zbytnio ciekawego i chyba zmienię żywioł. Już mam dość tego wodnego. <laughs> Chcę w końcu czymś innym, co mam obrażenia. Boing. Dobra, bez buffów jesteś prosty, a teraz trzeba ci buffy narzucić. <laughs> Trzeba wyzwania. O, wiem, jak to się skończy. No, ale jakoś ta tarcza schodzi, nie jest taka zła. Ej, może da radę go zrobić, choć w tej chwili obrażenia nie są ogromne. Muszę uważać na jego obrażenia. Ła, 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 ła. Przewrócił się kogutek, biegnie, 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 biegnie i prrr. <laughs> Dobra, spróbujmy. Może to będzie pierwszy przeciwnik, którego pokonam na full HP, ze wszystkimi debuffami. A jak będę E trzymał, to będzie lepiej schodziło, ale ja też szybciej schodzę. <laughs> Coś za coś. Mam nadzieję, że tej tarczy nie będzie odnawiał.
<gasps> Dziobnął mnie. <laughs> I to za całe HP. Nie podoba mi się jeszcze raz. Aha. <laughs> Czekajcie, zniszczyłem mu tarczę, żeby zaraz się znowu pojawiła. <laughs> Tak. Powiem wam, że bicie go, kiedy ma tarczę, nie ma sensu. <laughs> Już wiem, co trzeba zdjąć z niego. <laughs> Dobra. Próbujemy, kiedy nie ma tarczy. Ale tam ta tarcza to była powalona. Przecież ja mu nic nie mogłem zrobić. Nic, w zupełności. Dobra, teraz kogutek to bez problemu. <laughs> Tak, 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 biegaj w moją ścianę. Bardzo dobrze. O nie, odwrócił się! Idę na swoich zasadach, padnę. <laughs> Bo to, co się wydarzyło, to jest <laughs> błąd. Uwaga na popcorn. Co się tak wokół mnie zakręcił? <laughs> Aż mnie zmylił, bo nie wiedziałem, o co mu chodzi. <laughs> O nie, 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 on będzie biegał tu ściana! Uff. <laughs> Popcorn wybuchnie mu w twarz, dobrze. <laughs> Twoja własna broń. Nie no, ten kurczak to będzie jednak prosty, dopóki nie ma tej Infinity tarczy, która się co chwilę odnawia. <laughs> To nawet na normalnym koncie jest problem pewnie, żeby to zrobić. Huch! A co ten popcorn w takim miejscu stanął? <laughs> Co jest? Muszę uważać, bo... O nie, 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 nie. O nie, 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 bardzo złe password. Ło. <laughs> Bałem się, że mnie stratuje. No już połowę HP. Dobrze idzie. Dobra. Powiem wam, że czuję się, że jest na styk. <laughs> Niby wykonywał tylko 3 czy 4 ataki, ale no <laughs> było ciężko. Trzeba było się skupić. No i zostaje jeszcze jeden boss, którego... O, tamto będzie zabawa. <laughs> Coś czuję. Rany, powiem ci widzu, że <laughs> jeszcze z nim nie walczę, a już mam go dość. Już mam go dość. Nie cierpię tego bossa. Kurde, jakiś konik morski. Najgorszy boss, którego nie lubię robić. A jeszcze podczas tego eventu to już w ogóle będzie problem. <laughs> Żeby zbić mu tą perłę. Jest to niemożliwe dla mnie. Oho, dobra, odpala się. Odzyskał perłę, zapomniałem. <laughs> Ale i tak jest deadkę. <laughs> Dobra, teraz to było łatwo, ale jak go wzmocnię, już nie będzie tak łatwo. Nie, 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 nie. Dobra. Aha. <laughs> No dobry początek. Aha, padnę, bo... No tak, zapomniałem. <laughs> Super, dobre początki jak zwykle. No to trzeba uważać. Ła, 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 ła. Ała! Na wszystko trzeba uważać, łącznie z nim. Dobra, masz. Poleciał na środek. No i GG. <laughs> No nic przyjemnego. Aha, to jeszcze się kręci. No super. Kto to wymyślił? Jego walka z tym bossem już doprowadza mnie do szału. <laughs> Dobra, trzeba mu zniszczyć tą durną perłę. No podejdź tu. Ja do ciebie nie mogę przyjść. <laughs> Rusz się.
Nie wiem jak, ale nie oberwałem. <laughs> A wygląda to tak, jakbym miał oberwać zaraz od niego. <laughs> No nie mogę <laughs> dobiec do tamtego, bo cały czas mnie bombarduje. <laughs> Ła! No i dostałem. Jak idzie na środek, puszczamy to. Nie zauważyłem tego. Ojeju. Dobra, plan jest dobry, ale <laughs> wykonanie jest kiepskie z mojej strony. To strasznie. Ostatni knockout. Ostatni knockout. Boink. <laughs> Ostatnie obrażenia, które mu wbiję. Ostatnie. Nie. Na full praktycznie tam jedną bonus mam, to jeszcze muszę drugi. <laughs> No bo nie da się, co chwilę odnawia tą perłę, jest irytujący. <laughs> Więc zmiana. Muszę go trochę znerfić. Teraz jesteś lekko łatwiejszy, dłużej będą ci się te perły odnawiać. <laughs> Więc jeden plus. Uej! Co to za trap? No. <laughs> Co, odgrażasz się, że jednak ci nie dam rady? Dam ci. Poczekaj chwilę. <laughs> Poczekaj chwilę, zaraz będziesz leżał. O, zepsułem. Dobra, <laughs> nie zepsułem. <laughs> Dawaj, dawaj, dawaj. Jak się wywali, to... O! <laughs> Bałem się, że wysadzi się i zginę. Na szczęście się udało. O, rany. <laughs> Jestem zadowolony. No powiem wam, widzowie, że wow. <laughs> To był dość ciężki event. Aż mi się nie chce wierzyć, jak bardzo on był ciężki. Szczególnie dla jednej postaci. Jedni przeciwnicy byli łatwiejsi, drudzy bardziej trudni. Naprawdę, aż byłem w szoku. Zwykły kwiatuszek, który dla mnie wydawał się taki prościutki i w ogóle okazał się jeden z większych problemów. <laughs> A mam nadzieję, widzów, że wy nie mieliście takich problemów z przeciwnikami, tak jak ja, bo szczerze mówiąc, jedną postacią to było naprawdę duże wyzwanie. <laughs> Dałbym może radę na najwyższym poziomie, gdyby nie ten czas, który był ograniczony. No więc dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się. Hej, hej.